Cześć, witajcie. Z tej strony recenzja. Dzisiaj zrecenzujemy sobie mikrofon pojemnościowy Boya. I to jest model B Y, czyli Barbara Yeti M jeden, czyli Mariusz jeden. Mikrofon jest y, zaprojektowany do współpracy z kamerami wideo, jak i lustrzankami, no i ma możliwość właśnie rejestrowania audio, również też ze smartfonami. Zazwyczaj jak nagrywam wam recenzję, no to słyszycie mnie poprzez ten mikrofon, że tak powiem, krawatowy, reporterski. Jest on na tyle fajny, że możemy go przypiąć do koszuli, bądź też pod krawat. Tutaj mamy też możliwość właśnie podpięcia pod lustrzanki. Wystarczy tutaj to od-, y, odkręcić. Jedno właśnie jest tutaj z tych, o, tutaj się odkręca, się wkłada baterię. Bateria jest oczywiście w zestawie, jak i również przejściówka. Bateria to jest L R czterdzieści cztery. Wchodzi tam taka mała ludzka bateryjka, żeby nam dać dodatkową moc, jeżeli chodzi na wejście od tutaj lustrzanek cyfrowych lub też kamer. Mikrofon jest na tyle fajny i dosyć tani, bo kosztuje około pięćdziesiąt złotych. Ja tak coś koło tego dałem za niego. Nie jest może to zbytnio jakiś super profesjonalny mikrofon, ale macie jeszcze do tego tutaj jakby w zestawie pokrowiec na ten, na ten mikrofon. No i też bardzo fajnie, bo jest pod przejściówkę, znaczy przejściówkę jacka trzy i pół milimetra, stereofoniczny, oczywiście to jest mikrofonik. Jak najbardziej możecie podłączyć też pod przejściówkę, jak pod nowe smartfony, czyli pod U S B C, przejściówka trzy i pół milimetra też jakby pójdzie, wejdzie i będzie super dobrze. Tutaj właśnie ten mikrofon posiada sześciometrowy, aż sześciometrowy kabel, więc, więc tutaj jakby no będziemy mieć dużo zapasu. Mikrofon mam jakieś kurcze, no można byłoby powiedzieć z dwa lata, no ale sprawdza się jak na razie, wszystko jest dobrze. I jeżeli chodzi tutaj właśnie o charakterystykę pasma przeniesienia, to jest sześćdziesiąt pięć herców do osiemnaście kiloherców. Czułość to jest minus trzydzieści decybeli. <clears throat> Mamy też stosunek szumu siedemdziesiąt cztery decybele i oczywiście waga to jest dwa i pół grama, jest super lekki. Mamy tutaj piankę, jakby też nie inaczej, bardzo fajnie to się nam wszystko prezentuje, więc to jest do po prostu do takich reporterskich spraw. No i rzeczywiście on działa, bo jak, jak słyszycie mnie na recenzjach, no to właśnie przez ten mikrofonik fajny. Więc polecam i oczywiście mówię, że ten materiał nie jest w żaden sposób sponsorowany. Więc dzięki, że byliście, trzymajcie się, cześć!